Panie ministrze, nie kusiło wrócić przy okazji tej rekonstrukcji? Marcin Kierwiński na przykład zameldował się znów w M S W I A.
Marcin Kierwiński podjął decyzję właściwie o wiele wcześniej, tak.
Wcześniej. A pana nie kusiło? Nie było propozycji? Nie.
Nie, nie wchodzi się dwa razy do tej samej rzeki.
Ale dlaczego w sumie?
Bo ja mam sześćdziesiąt pięć lat i pewne rzeczy, które są do zrobienia, e, powinny już spoczywać w młodszych ręce, rękach.
No dobrze, panie ministrze, ale zanim zapytam o konkrety, nazwiska i szczegóły tej rekonstrukcji, mam pytanie o poziom ogólny. Co ona zmieni? Będzie mnie pan przekonywał i naszych widzów, że, że to będzie taki reset, szarpnięcie cuglami, zwał jak zwał, która, które pozwoli zresetować trochę wizerunek waszego rządu, waszej koalicji, waszej partii?
Nie to, że to jest reset, to jest oczywiste, ale też powiedzmy sobie otwarcie, e, waga tej rekonstrukcji e, nie byłaby tak duża, gdyby jednak nie zmiany na jednym kluczowym stanowisku, jakim było stanowisko ministra Sprawiedliwości. Bo tutaj koszty po stronie wyborców koalicji, nie rozróżniając ich na Koalicję Obywatelską, Trzecią Drogę czy P S L, no były bardzo duże. Natomiast co do samej rekonstrukcji, ja doskonale rozumiem i identyfikuję się z tym porównaniem premiera, kiedy mówił o tym, że okręty są spalone, że tylko droga naprzód, ponieważ nic nie jest zdeterminowane. I dwudziesty siódmy rok jako rok wyborów jest tak samo w zasięgu ręki obozu prawicowego, nawet połączonego z Konfederacją, jak i koalicji piętnastego października. Nic nie jest zdeterminowane i wydaje mi się, że to jest bardzo silny sygnał, który jakby pokazuje właśnie tę oczywistą w polityce prawdę.
A nie zabrakło jakiejś wizji, pomysłów? Profesor Karolina Wigura dzisiaj w dzienniku Gazecie Prawnej, z kultury liberalnej zresztą, mówi o tym, że no, liberałom dziś brakuje a, takiego banku pomysłów, takiej wizji, którą dzisiaj zwał jak zwał, ale jednak prawica ma i umie zarazić nią wyborców. Czy wy jeszcze umiecie zarazić wyborców czymś pozytywnym?
Staramy się nie zarazić wyborców nienawiścią, co we współczesnym świecie już jest właściwie polityką. Co do diagnoz, jakie stawia pani Wigura, pro, proszę mnie zwolnić z odpowiedzi. Lubię tą redakcję i nigdy nie podzielałem ich stanowiska. Natomiast, no tak, kwestia, kwestia zmiany w Ministerstwie Sprawiedliwości była kluczowa.
No właśnie, dlaczego? Kiedyś powiedział pan, że walec nie dyskutuje z asfaltem, którędy ma jechać. Rozumiem, że w tej logice minister Bodnar jako kierowca tego walca trochę zaczął dyskutować z tym asfaltem?
Wie pan co, Ja bardzo krytycznie oceniam ten okres. Uważam, że, że ten okres ostatniego roku został z punktu widzenia logiki praworządności i powszechnego poczucia sprawiedliwości zmarnowany. I to absolutnie obciąża konto pana ministra Bodnara. Wie pan co, politycy zwykle wygłaszają takie okrągłe formuły. Może zróbmy to na przykładzie. Znaczy, mamy panią prokurator Wrzosek, która w krytycznym momencie uniemożliwiła PiSowi sytuację, w której do tej pory jakiś Kurski by rządził mediami publicznymi. I pani prokurator Wrzosek wtedy, wykazująca się niezwykłą odwagą, ma proces, który się, ma śledztwo, które się toczy, prowadzone przez najbliższego współpracownika ministra Ziobry. Ono się toczy od półtora roku. Nic się w tym śledztwie nie dzieje, nie została przesłuchana, ale jest i cały czas wisi jak miecz Damoklesa. I weźmy drugiego prokuratora, pana prokuratora Ziarniewicza, u którego, proszę, tak, u którego w garażu odkryto wszystkie akta spraw, które PiS chciał ukryć, ponieważ były dla niego kompromitujące.
Ziarkiewicz.
W garażu państwowe papiery. I na uchylenie immunitetu tego prokuratora pisowskiego, czeka immunitetu jeszcze, nie, akt oskarżenia, skierowanie do sądu, cokolwiek innego, minął rok. No to z jednej strony mamy absolutnie osobę, która walczyła o interes społeczny, z drugiej strony mamy człowieka, który jawnie łamał prawo i właściwie jest bezkarny. No to jest tak naprawdę polityka, po którą zostawia po sobie Adam Bodnar. Ja jestem szalenie krytyczny wobec jego dorobku. Ja rozumiem gratulacje, jakie otrzymał, ponieważ każdy dobry szef jest kurtuazyjny wobec swoich podwładnych, szczególnie kiedy się z nimi żegna. Ale mm, wie pan co, Adam Bodnar mówił wielokrotnie o niezależności prokuratury. I ona była faktycznie od niego niezależna, ale zależna od prokuratorów pisowskich.
Czyli co, zabrakło szybszego tempa, czystki, czego, czego?
Ja nie rozumiem, nie będę wchodził w intencje, ile w tym był brak odwagi, ile oportunizm, nie, nie moja sprawa, ale y, jednym słowem y, pan minister Żurek, który w tej chwili dostał podwójny ciężar na swoje barki. Bo nie dosyć, że się musi tak naprawdę zmierzyć, naprawdę się zmierzyć z tym pisowskim dziedzictwem rozbicia w ogóle systemu prawnego w Polsce i wymiaru sprawiedliwości, to jeszcze musi sobie radzić ze spuścizną po Adamie Bodnarze.
No tak, ale stając trochę, stając,
No i to jest, prawdę mówiąc, no nie jest to łatwa sytuacja, trzymam kciuki.
niech wybrzmią, niech wybrzmią argumenty Adama Bodnara, bo on w takim długim wpisie podsumowującym swoją pracę w, w resorcie mówił o tym, że rozumie krytykę, jeśli chodzi o tempo rozliczeń, ale mówił, są procedury. Ja nie mogłem iść na skróty, te procedury czasem są długie, okej, czasem młyny mielą powoli, ale nie możemy iść na żadne skróty, choćby pachniało sprawczością, decyzyjnością.
Ale nikt nie mówił o żadnych skrótach. Te rzeczy, które wymieniał pan Bodnar w swoim twicie czy tam wpisie o tym, że prokuratura musi zrobić jedno, drugie, trzecie, czwarte, piąte, jest prawdą i nikt tego nie podważa. Natomiast rok zwłoki w jakichkolwiek działaniach to nie jest kwestia procedury. To jest kwestia po prostu ewidentnego oporu środowisk pisowskich w prokuraturze, których pan Bodnar nie tknął. I efekt tego polityczny się kumulował. I ta złość, ta zniechęcenie części naszych wyborców wobec takiej polityki było absolutnie uzasadnione. Mało tego, to nie jest kwestia tego, co sądzi na ten temat Bartłomiej Sienkiewicz i wyborcy Platformy Obywatelskiej. Mówili o tym wprost prawnicy, autorytety prawne, które po prostu się nie zgadzały z tą polityką oportunizmu, jaką prowadził Adam Bodnar w, w swoim resorcie. Ja muszę powiedzieć, że z tej zmiany jestem bardzo zadowolony.
Premier Tusk? Mhm. Premier Tusk mówił, e, przedstawiając Waldemara Żurka, zresztą w takim duecie, pakiecie z Marcinem Kierwińskim, że te dwie zmiany będą owocowały twardymi decyzjami w praktyce. Czego można się spodziewać, panie ministrze? Co to w praktyce miałoby oznaczać właśnie?
Państwa. Po prostu działającego państwa. Że jak ktoś wychodzi e, w przebraniu i mówi, że ma prawo zatrzymywać pojazdy, a jest osobą prywatną, tego miejsce jest tego samego dnia na dołku w areszcie. I stamtąd jest przewożony do prokuratury, który mu stawia zarzuty. E, to jest państwo. Jeśli ktoś próbuje e, udawać, że państwa nie ma i je zastępować, e, to znaczy, że tego, e, miejsce tego człowieka jest w areszcie. E, to państwo w pewnym momencie zgubiło tę zdolność. I mm, mówiąc o tym duecie mm, e, Żurek-Kierwiński, mm, pan e, premier nie miał na myśli jakichś nadzwyczajnych działań, stanów wyjątkowych, jakichś jazd, o których już straszy prawica. Zresztą trafności tych decyzji niech świadczy ta absolutna histeria i panika, jaka zapanowała w prawicowych mediach. Tutaj po prostu chodzi o bardzo prostą rzecz, żeby normalnie działało państwo.
Okej, ale to normalnie możemy interpretować na wiele różnych poziomów i wiele różnych aspektów. Czy to też oznacza, że policja zapuka do K R S-u, do Sądu Najwyższego?
Nie w jednym ten, znaczy nie jest możliwe, nie jest możliwe, żeby na granicy jacyś ludzie zatrzymywali innych obywateli bezprawnie. To, to, to jest istota sprawy.
A jeśli chodzi o instytucje, Sąd Najwyższy, co do którego jest duży spór, Trybunał Konstytucyjny, Krajowa Rada Sądownictwa?
Wszystko to, to na pewno jestem o tym przekonany, nie będzie rozwiązane szturmami i jakimiś historiami, tylko w oparciu o reguły prawa, które da się zastosować w tych wypadkach. I jeśli chodzi o sądy, Sąd Najwyższy, K R S, to są rzeczy, których no, nie należy się spodziewać, że zostaną rozwiązane jakimś jednym strzałem. I tutaj, prawdę mówiąc, myślę, że, że pan sędzia, pan minister Żurek doskonale zdaje sobie z tego sprawę. Ale prokuratura, czyli tam, gdzie jest ten pierwsza reakcja państwa, no, musi działać w zupełnie inny sposób.
Premier mówił też w tym trakcie, w trakcie tego małego expose, kiedy przedstawiał nowych ministrów, o tym, że No muszą się skończyć spory w koalicji. Dzisiaj będziemy mieli taki, no, mam wrażenie, przykład tego, czy się skończyły, czy nie. Kwestia ustawy mieszkaniowej, poprawek Polski dwa tysiące pięćdziesiąt, które przepadły w Senacie i już posłowie Polski dwa tysiące pięćdziesiąt mówią, nie zmienimy naszego zdania, bo chodzi o nacisk lobbystów na samorządy, bo, bo, bo Platforma i, i P S L i Lewica tutaj, rozumiem, grają do innej bramki niż, niż oni. Czy to się da skończyć? Bo to też chyba jest pytanie o, o jeden język i spójność koalicji.
No tak, tylko jeśli wymagamy od y, czterogłowej koalicji, żeby zachowywała się tak jak PiS, który ma tylko jedną głowę i ta głowa to jest głowa Jarosława Kaczyńskiego, a reszta po prostu kiwa głową i odbiera rozkazy, no to chyba czegoś nie rozumiem z demokracji. Mam wrażenie, że PiS oduczył Polaków rozumienia, co to jest koalicja rządowa.
A może przyzwyczaił do sprawczości, do decyzyjności?
Znaczy koalicja, nie, po prostu to jest norma rządów europejskich, panie redaktorze, że tam, gdzie jest rząd koalicyjny, tam są zawsze spory. I te spory są oczywiście w pewnej części też i publiczne, bo chodzi o racje publiczne, więc każdy uzasadnia to pewnymi racjami publicznymi. Na końcu liczy się tylko i wyłącznie wynik tego sporu. Do tej pory przy trudnej koalicji i prawdę mówiąc czasami dziwnych zachowaniach mniejszych, mniejszych koalicjantów, nazwijmy to dziwnych, ale mm, na końcu się liczy efekt.
Rozumiem, że mówi pan o kolacji na przykład w mieszkaniu Adama Bielana.
A ten efekt jest sprawdzany za każdym razem na sali sejmowej w głosowaniach koalicji. I póki te głosowania wychodzą, to tak długo koalicja trwa. I nie ma żadnego innego sprawdzianu. To, że jeden pan jest przeciwnego zdania niż drugi pan, przepraszam bardzo, to nie jest putinizm, to nie jest łukaszenkizm, to jest normalne, demokratyczne społeczeństwo, gdzie spór jest wpisany w każdy szczebel, że tak powiem, działalności ludzkiej. Spieramy się w sposób jawny, otwarty. Pytanie jest, jaki jest finał tego?
No jeśli koalicja dzisiaj przegra to głosowanie?
Nie sądzę.
Na pewno nie przegra, tak przynajmniej się spodziewam, głosowania w sprawie Macieja Świrskiego i wniosku, który pan zresztą złożył postawi- o postawienie go przed Trybunał Stanu. PiS bije na alarm, mówiąc, że tak naprawdę chodzi o destabilizację Krajowej Rady i o to, że będziecie, e, e, tu cytat, wyłączać e, media, które nie idą wam po myśli.
Jak zwykle złodziej krzyczy łapcie złodzieja, czyli odwraca sytuację o sto osiemdziesiąt stopni. Rzeczywistość jest zupełnie inna. Pan Maciej Świrski, który o sobie mówi, że jest talibem PiSu, zniszczył instytucję państwową, traktując ją jako partyjny podnóżek, który realizował politykę zastraszania i uderzania w niezależne media prywatne. Już pomijam całą kwestię mediów publicznych, który przekroczył swoje uprawnienia wielokrotnie i to w sposób manifestacyjny. Był jeszcze dumny z tego i, i chwalił się tym. I bezkarność pana Macieja Świrskiego, który się zachowuje jak feudał w folwarku z serialu tysiąc sześćset siedemdziesiąty rok, Jest po prostu obrazą dla państwa i prawa. I to, co się dzisiaj będzie działo w Sejmie, jest niczym innym, jak przywrócenie pewnej normy w tej sprawie, że urzędnik państwowy, nawet tak wysoki, nawet jeśli jest kolegą pana Kaczyńskiego, musi działać na podstawie i w ramach prawa.